Sapeva molte cose più di me, mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro.
A gdzie wy byliście? A gdzie wy byliście, jak wyciągali moją rodzinę? Gdzie wy byliście, jak pojechali do mojej mamy?
A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a la guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 Pedro,
Biała koszula?
Altro che ragazzino, che per benino, sapeva molte cose più di me. Mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe.
Chodź, Żurek.
Pedro, Pedro, Pedro,
Chodź, Żurek.
Praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Duduś.
Pedro, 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 Pedro,
Zaraz będzie... Ja zaraz powiem o rzęsie. Ja byłem w pracy, live'a nie widziałem, ale szoty. Jest Rzodkiewa. Moderatorzy, nie wyciszajcie Rzodkiewy, zaraz będzie o tobie. Dobra. To teraz tak. Ja byłem oczywiście w pracy, nie widziałem, co się działo rano, ale działo się dużo. Kochani, niedługo startujemy z projektem, z nowym projektem, ale to zobaczycie. Mocne D J... O! Jest Sajko. Przypnijcie moderacja, przypnijcie mi komentarz, Szczajko. Szczajko, ja cię zapraszam do Anglii. Tylko sam na sam, przyjedź sam. Powiedz, kiedy będziesz, ja przyje, przyjedź, ja będę czekał na ciebie w domu, zapukasz, wyjdę. Szczok przyszedł.
Wszystkie piguły blokowane na tym czacie. Dawaj, cwaniaku. Przyjedź. Ja, myślisz, że ja się ciebie boję? Myślisz, że się ciebie boję i tych twoich piguł? Tych wywłok, lambadziar? Ja, ja mam Sławkę. Więc proszę mnie nie zaczepiać. Kolejna sprawa. Rzęsa. Rzęsa nieźle się tam wyciera na okienkach z, ze Szczajko. Duduś. Duduś. Idź, Duduś. Siądź sobie tu. Siądź sobie tutaj, Duduś. O, żeby ciebie było widać, tylko dupą nie zasłaniaj ekranu, Duduś. I co, Szczajko? Zęby jakieś zabiałe. Nie mogę z was. <clears throat> Siejecie hejt i nienawiść w internecie. Przyjedź, Szczajko, czekam. Sławkę spuści ze, ze smyczy, ta. A, kolejna rzecz. Będziemy czytali komentarze.
No bo Draka, proszę państwa, no bo Draka to tam swoje wysrywy to już miała swoje pięć minut uszo- pod szotem u Rzodkiewy. Jutro pokażę, kim jest Rzodkiewa.
Jutro, proszę państwa, zobaczycie, kim jest Rzodkiewa.
Draka pomarańczowa swoje wysrywy już tam pokazała.
No oczywiście, że mam zdjęcia. Oczywiście, że mam zdjęcia Rzodkiewy. Poczekajcie, muszę się napić kolki. Af! A, myślałem, że to af. Nie, nie, to pewnie kurier. Z nową dostawą. Ale napisałem kartkę, że mają nie pukać, nie dzwonić. Także już nie macie co zamawiać. Duduś. Kolejna sprawa. Sajko na okno. Jak się nie boisz? Czekaj, otworzę okienka. O, widzę. Wysrywy te, tej kurwisko, tej yy, piranii fałszywej.
Zaraz powiem o pozwach do, do emocjonalnego. Mam zezwolenie na prośbę widzów. Będzie chciał, to wejdzie. To nie łasiczka, to jest mój Duduś. Żuruś. A w ogóle chciałem wam pokazać, nowe kubeczki się pojawiły. Z żurkiem. Proszę państwa. Dobra kawa. Nie no, byłem dzisiaj w pracy, byłem, byłem. Urwanie głowy. Dzisiaj byłem w dwóch kawiarniach, do trzeciej nie zdążyłem. Odblokowałem wszystkie piguły po to, żeby jeszcze raz je zablokować. Żureł śpiący. No, saszetę zjadł, to śpiący. Duduś. Czemu pani udaje mężczyznę? No nie, właśnie to jest na odwrót. Ale czego nie rozumiesz? To nie on. To nie on. Wyrzucić tego fejka. Myślę, kurwa, że będą robić fejki i będą wchodzić wszędzie. Podawać się za mnie. To jest karalne! I ja zgłoszę to na policję. Do prokuratury pójdzie. To jest przestępstwo, co ty teraz robisz. Żur się trzęsie, bo się najadł. Artur Zakon. Już. No.
No ładnie, Draka, się odpaliłaś. <laughs> Draka napisała. Wujek Artur kokosi się z facetami po krzakach, zwykły dewiant. Pindol się tłusty robalu, J B, jesteś bydlakiem.
E, Draka. Draka, co ty robiłaś na Bado? Ile już miałaś w ustach? Duduś, nie bój się. Chodź, Duduś, chodź. No ale na plecy to mi nie właź, Duduś.
Lambadziary. Męża szukała. Uwaga! D- Draka szuka męża. Biedny Duduś? Słyszałeś, Duduś? Słyszałeś, że jesteś biedny? No to wyślij ta na saszetę. <laughs> Poczekajcie. Poczekajcie. Mam, kupiłem ten fotel, o którym, za który wy zapłaciliście. Kupiłem fotel. Czekaj, Duduś. Siądź sobie tu. Duduś, czekaj, nie zasłaniaj. Kurczę, Duduś zawsze wejdzie. Kupiłem fotel, za który zapłaciliście. Chciałem podziękować, że mam tak wspaniałą społeczność. A, tam troszkę mi się przytyło. Nie, nie jem mięsa. Chcesz na słuchawki? Nie no, mam sentyment do tych słuchawek. Af! Chyba Af wrócił. Ja nie chcę giftów, ale ich nie wyłączam. Także możecie, możecie wysyłać. Ale nie ma hejtu. U mnie nie ma hejtu w donatach. No to dobra, kochani, mały przerywnik muzyczny. I teraz o żetoniarze parę słów. To jest taka atencjuszka. Żetoniara jest taka atencjuszka. Ona dla atencji powiedziała, że ona idzie w kapsułę. Chwilkę muzyki posłuchamy. Ja tutaj muszę y, ogarnąć kilka spraw jeszcze do pracy, bo dopiero wróciłem. Kolki się napij, pije. Cześć, boomer, cześć, cześć. Kocham. Zdrajca priv. Daj znać na priv, jak się czujesz.
Daddy.
Nie, kochani, oni już nic nie zamówią. Mam na drzwiach kartkę napisaną. Mam na drzwiach kartkę napisaną. Że po prostu, że nie przyjmujemy żadnych zamówień. To także możecie sobie pigulaki, lambadziary jebane zamawiać.
Know me when I am small, not when I am big. I will stumble over this. Call me sugar. I missed you yesterday. Even when you
Zaraz będą okna.
this is not the way. No more playing game. I'm breaking all the chains.
Ja wiem, że to Ameryka. Z, z, oni są już skończeni. Już jest sprawa zgłoszona e, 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 u mnie w mieście. Jest już zgłoszenie, zgłoszenie zgłoszenia i sprawa będzie załatwiona. Zobaczymy.
We cannot stay the same. We cannot stay the same.
Czat z boku, czytaj z boku.
Don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me
Ja rzęsę zablokowałem. Rzęsa, mam do ciebie takie pytanie. Mam do ciebie pytanie, Rzęsa. W którym miesiącu jesteś w ciąży? No, Rzęsa? Oczywiście, że dla jej dobra. Dankę wypieprzyłem, też zablokowałem. W lutym.
drama.
Chodź, Czajko, chodź, jak się nie boisz. Zapraszam, bo ja się ciebie nie boję.
My best friend lover. When no money,
Jako trzeba być małą, niedowartościowaną kurwą. Bo ja, Sajko, przynoszę ci hajs.
you no give honey. You wanna live daddy,
Ślepą.
big daddy. Feel me like don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she no give honey.
Oj, trenuj, chłopie, przyda ci się, Sajko.
Big
Sajkun.
hold me when I am blind. No,
A wszystkie te, wszystkie te lambadziary, pigulaki, to jest to samo dno, co Szczajko. Matki, siedzą matki, biorą osiemset plus, nie pracują, siedzą na zasiłkach i to są matki, urwiska mentalne, takie samo dno jak Szczajko.
when I can see, I can see my destiny.
Patomatki.
I can see my destiny.
I know I don't have much, my love should be.
Tak, złodzieje i patologia.
Guess you wanted more, more than my money. Called me yesterday, I saw but walked away. This here cannot survive. Even Peter needs a pan. You left me on the ground, you turned your back around. Now I'm feeling down, feeling underground. Don't call me sugar, don't touch the fire, don't give me drama. My best friend lover, money, you don't give honey.
Pisz mi na Instagram.
You wanna live daddy, big daddy. Feel me like don't call me sugar, don't touch the fire, don't give me drama.
Bez biała koszula.
My best friend lover, when no money, she don't give honey. She wanna live daddy, big daddy.
Teraz, bo boomer zły. A gdzie wy byliście? Jak komentatorka pojechała do mojej matki. No gdzie wy byliście, jak mnie niszczono? Czekajcie, bo tu mam wiadomość. Piguły cię podsłuchują. Niech podsłuchują. Na trzech live'ach jest retransmisja mojego live'a. No chyba o czymś to świadczy. Pokazać fotel, na który uzbier... No dobrze, pokażę wam fotel. Jeszcze raz pokażę, ale to będzie ostatni raz. Jestem bardzo wdzięczny mojej społeczności. Mojej społeczności. Mojej społeczności. Mojej społeczności.
Wiesz? Ja powiem, <clears throat> ja powiem tylko jedno. Zostawcie Artura i odczepcie się od nas, bo ja dużo wiem. Ja naprawdę dużo wiem. Ja siedziałam trzy lata cicho, nic się nie odzywałam, a dziewczyny doskonale wiecie, co ja potrafię. Wiecie, że jak ja się odpalę, to dopiero będzie. Ja uprzedzam, Artur, przepraszam za, za moje emocje, ale ja jestem wściekła.
Nie no wiesz, nie no wiesz, spoko Sławka, jakby jesteś tu trzy lata, widziałaś dużo i wiesz jak mnie niszczyli.
Dokładnie. Ja już po prostu, Artur, nie wiem, no, ci ludzie po prostu nie mają żadnej godności, żadnego honoru. Niech nas zostawią w spokoju, bo jak ja się odpalę, jak ja się uruchomię, to dopiero będą płacze i lamenty. Także Pirania, proszę cię, dziewczynko, naprawdę, ty przemyśl dwa razy, zanim się odezwiesz, dobrze, Pirania? Hmm, Także Artur, ja przepraszam, ale wściekła jestem po prostu.
Ale wiesz, Sławka, nie ma co się wściekać, będziesz się wściekać przez jakieś tam gadanie, szczajko, typ, który się oszczał i to poleciało w internet.
Nie, nie, jego, zda- jego zdanie mnie nie obchodzi w ogóle. Ja się nie denerwuję, ja się nie, nie denerwuję. Ja jestem wściekła, ale się nie denerwuję, Artur, bo oni mnie nie obchodzą, wiesz, taki, taki sajko, czy taka ta żetoniara, ona mówi, że ja farmazoniara jestem. Dziewczyno, zapomniałaś, jak ci Artur dupę ratował? Zapomniałaś, jak ci pomagaliśmy? A teraz ty, ty, ty śmiesz do mnie mówić, żetoniara, że ja jestem farmazoniara? Naprawdę? Dziewczyno, obudź się, obudź się, póki nie jest za późno.
Dokładnie, dokładnie, Sławko.
No, już po prostu, no, ręce opadają, Artur, naprawdę, ja jestem wściekła.
Gdzie oni wszyscy byli, jak komentatorka pojechała do mojej matki?
No, no gdzie? Uszczajko, na oknie, bili brawo. I widzisz,
Ma, matki roku.
bo widzisz, według, według nich to na nas można pluć, nam można pluć w twarz, a my nic nie możemy się bronić. My mamy po prostu wszystko przyjmować. No to jest niedorzeczne, niedorzeczne to jest.
Tak.
Ja jestem wściekła, naprawdę.
Bo jak my się coś odezwiemy, to już o, hejterzy.
Tak, dokładnie, dokładnie. Także dziewczyny naprawdę, te moje dawne koleżanki, moderatorki, pomyślcie dwa razy, dobrze? Bo ja naprawdę się mogę odpalić, a wtedy to wy wiecie, co wtedy będzie. Wtedy to już będzie koniec wszystkiego.
A ja wam mówię, Sławka to jest y, konkret osoba tutaj. Konkret moderator.